Mój tata roześmiał się, unosząc kieliszek, jakby wznosił toast za żart, którego nie zrozumiałem. Twoja siostra sama na wszystko zapracowała, powiedział. Patrzy na mnie, w przeciwieństwie do ciebie. Stół znieruchomiał. Ręka mamy zamarła nad łyżką do serwowania. Odchyliłam się do tyłu, czując coś ostrego w klatce piersiowej i powiedziałam cicho. W takim razie przestanę wysyłać ci pieniądze. Kolor odpłynął z jego twarzy. Jakie pieniądze? W tej ciszy dom w końcu powiedział prawdę. Ukrywał ją przez lata. To była noc, kiedy przestałem być tym cichym. Zanim opowiem ci, jak wszystko się potem potoczyło, powiedz mi, skąd słuchasz, żebym wiedziała, że nie jestem jedyną osobą, która musiała wyznaczyć granice. Z zewnątrz wyglądaliśmy jak rodzina, której warto zazdrościć. Niedzielne obiady, uśmiechy w ramkach, pasujące swetry na kartkach świątecznych. Ale perfekcja jest łatwiejsza do wydrukowania niż do życia. Nazywam się Rachel Shortridge. Mam trzydzieści dwa lata, jestem cichą córką, tą, która wcześnie nauczyła się, że utrzymanie pokoju czasami oznacza połykanie własnego głosu. Helena, moja starsza o dwa lata siostra, była tą złotą. Nauczyciele ją uwielbiali, sąsiedzi się nią chwalili, a moi rodzice traktowali jej sukces jak wspólne dziedzictwo. Mój tata Frank prowadził nasz dom tak, jak prowadził swoją starą restaurację. Każda opinia musiała przejść przez niego. Mama, łagodna, ale wyczerpana, spędziła lata tłumacząc jego dumę na przeprosiny, których nikt nie żądał. Kiedy nadeszła recesja, ich kredyt hipoteczny został spłacony. Właśnie zacząłem pracę w firmie architektonicznej, ledwo się utrzymując, ale powiedziałem mamie, że pomogę, dopóki nie nadrobią zaległości. Pięć tysięcy miesięcznie. Po cichu, odpowiedzialnie. Tata odmówił korzystania z bankowości internetowej, nie ufał ekranom ze swoimi pieniędzmi. Przelewałem więc wszystko na konto Heleny. Obiecała, że dostarczy je w gotówce lub czekach, powiedziała, że to ułatwi sprawę. Uwierzyłem jej. Ponieważ wszyscy jej wierzyliśmy. Z czasem te przelewy stały się rutyną, jak płacenie rachunków za pokój. Co miesiąc wysyłałem pieniądze i czekałem na podziękowanie, które nigdy nie nadeszło. Kiedy tata wspominał, że hipoteka jest pod kontrolą, czułem małe ciepło, myśląc, że pomogłem. Helena wysyłała od czasu do czasu S M S A, załatwione i to wszystko. Mimo to zawsze coś było nie tak. Podczas ostatniej wizyty dom wyglądał na bardziej zmęczony niż wcześniej, farba łuszczyła się, lodówka szumiała zbyt głośno. Mama uśmiechała się tak, jak zawsze. Helena pomaga nam radzić sobie z problemami, powiedziała. Chciałam w to wierzyć. Naprawdę. Tej nocy, gdy tata podkręcił głośność wieczornych wiadomości, a Helena przewijała swój telefon, siedziałem przy tym samym stole, przy którym dorastałem, wpatrując się w rodzinne zdjęcie oprawione w ramkę nad kominkiem. Cztery uśmiechy, brak jednej prawdy. Gdybym przyjrzał się bliżej, może zobaczyłbym, co nadchodzi.
Pęknięcia już biegnące przez nasz idealny obraz. Kolacja tego wieczoru była zbyt grzeczna, by mogła być prawdziwa. Stół był zastawiony dobrymi talerzami, które pojawiały się tylko w święta. Rozmarynowy kurczak mamy wypełnił powietrze tym samym zapachem, który uwielbiałam jako dziecko, kiedy cisza nie nauczyła się jeszcze, jak powstawać siniaki. Tata nalał sobie kolejny kieliszek wina, rozejrzał się po stole jak mężczyzna sprawdzający scenę, a potem uśmiechnął się do Heleny. Twoja siostra naprawdę to rozgryzła, powiedział z dumą. Ma instynkt. Ambicje. Kiedy to powiedział, spojrzał na mnie, ale uśmiech nie był skierowany do mnie. Czułam go jak drzazgę pod skórą, znajomą, ostrą, niemożliwą do zignorowania. Cieszę się z jej szczęścia, powiedziałam w sposób, w jaki mówiłam to przez całe życie. Mama skinęła głową, sięgając po tłuczone ziemniaki. Jej ręka lekko drżała. Tata zachichotał, dodając. Wszystko na własną rękę. Żadnych jałmużn. Powietrze się zmieniło. Brzęk jego szklanki o stół zabrzmiał głośniej niż powinien. Mogłam się uśmiechnąć i puścić to w niepamięć, jak zawsze. Zamiast tego odchyliłam się na krześle i usłyszałam swój niski, ale wyraźny głos. W takim razie przestanę wysyłać ci pieniądze. Pokój zamarł. Nawet szum lodówki wydawał się zatrzymać. Łyżka mamy zawisła w powietrzu. Widelec Heleny ześlizgnął się i uderzył o jej talerz z tępym chrzęstem. Tata zamrugał raz, dwa razy, zanim jego wyraz twarzy się załamał. Jakie pieniądze? Zapytał. Jego ton nie był zły, był zdezorientowany. Szczere. To było najgorsze. Spojrzałem mu w oczy. Pięć tysięcy, które przelewam Helenie co miesiąc dla ciebie i mamy, od kwietnia zeszłego roku. Zmarszczył brwi. Zmarszczył brwi. Mama spojrzała na Helenę, jej twarz straciła kolor. Helena wyprostowała się na krześle. A jej głos stał się kruchy. Ona przesadza. Były i opóźnienia. W niektórych miesiącach wysyłała je z opóźnieniem. Co miesiąc przerwałem cicho, pierwszego każdego miesiąca. Mam potwierdzenia. Cisza, która nastała, nie była spokojna, była chirurgiczna. To było cięcie. Tata ponownie zwrócił się do Heleny. Nigdy nie zobaczyliśmy ani centa. Helena zacisnęła szczękę. Nie rozumiesz, były wydatki. Inwestycje. Jaka inwestycja kosztuje sześćdziesiąt tysięcy dolarów i nie pozostawia nic do pokazania? Zapytałem. Jej oczy rozbłysły. Nie zrozumiałabyś tego, Rachel. Nigdy w nic nie wierzysz, chyba że jest to bezpieczne. Wiara w rodzinę nie powinna być niebezpieczna, powiedziałem. Oczy mamy wypełniły się, a jej głos zadrżał. Helena, czy to prawda? Helena odwróciła wzrok. To skomplikowane. Para z jedzenia wystygła.
Wstałam, powoli odsuwając krzesło. W takim razie to chyba teraz jej problem. Tata chwycił ręką krawędź stołu. Spojrzał jeszcze raz na Helenę. Ale ona nie patrzyła mu w oczy. Kropka I w tym jednym oddechu pomiędzy prawdą a zaprzeczeniem wiedziałam, że dom właśnie zmienił się na zawsze. Kropka Tej nocy dom nie spał. Każda ściana zdawała się oddychać razem z nami, niespokojna i ciężka. Leżałem w swoim starym pokoju, wpatrując się w sufit, śledząc słaby blask plastikowych gwiazd, które przykleiłem tam, gdy miałem szesnaście lat. W korytarzu szemrały głosy, mama cicho płakała, tata chodził. Drzwi Heleny pozostały zamknięte. Włączyłem lampkę i otworzyłem laptopa. Nawyk był teraz automatyczny. Teraz sprawdzam płatności, przelewy, wyciągi. Każda linijka spoglądała na mnie jak oskarżenie. Pięć tysięcy dolarów pierwszego dnia każdego miesiąca. Moje własne cyfrowe odciski palców na przestępstwie, którego nie miałem zamiaru popełnić. W sumie sześćdziesiąt tysięcy dolarów. Przepadło. Następnego ranka tata siedział przy kuchennym stole z głową w dłoniach. Mama stała przy oknie, wciąż w szlafroku, z zimną kawą. To jest w coś uwikłane, przecinek. Wyszeptała mama. Firma. Firma nie zjada rat kredytu hipotecznego, powiedziałem. Zjada zaufanie. Tata zacisnął szczękę, oczy mu poczerwieniały. Porozmawiamy z nią, kiedy się obudzi. Ale Helena się nie obudziła. Już jej nie było, jej samochód zniknął z podjazdu, jej pokój był pusty z wyjątkiem chmury perfum, która utrzymywała się jak kłamstwo. Na komodzie leżała pojedyncza karteczka samoprzylepna. Nie przesadzaj, naprawię to. Wpatrywałem się w te słowa, aż się rozmyły. Niczego nie naprawia, powiedziałem. Ona ucieka. Mama znów zaczęła płakać, wydając z siebie drobne, urywane dźwięki. Tata chwycił płaszcz, mamrocząc coś o znalezieniu jej. Złapałem go za ramię. Czekaj, nie możesz jej gonić bez dowodu. Pozwól mi się tym zająć. Spojrzał na mnie, jakby nie wiedział, czy zaufać mi, czy sobie. Potem skinął głową. Tego dnia zrobiłem coś, czego Helena się nie spodziewała. Rozpracowałem problem jak plan. Zacząłem od struktury każdej transakcji, każdej daty. Każdej wiadomości. Następnie słabe punkty, w których pieniądze przechodziły z rąk do rąk. Każdy przelew za każdym razem potwierdzał konto Heleny. Evan przyszedł wieczorem, mój laptop świecił między nami. Kopiesz głęboko, powiedział cicho. Muszę, odpowiedziałam. Tu nie chodzi tylko o pieniądze, ale o to, jak długo myślała, że może mnie okłamywać i ujdzie jej to na sucho. Przytaknął. Jaki jest twój następny krok, bank, powiedziałem. A potem prawnik. W oddziale kierowniczka zmarszczyła brwi, przeglądając dokumentację. Wszystkie zostały przekierowane, powiedziała, wskazując na nazwisko Heleny. Właściciel konta wykorzystał środki do prywatnych przelewów. Wygląda na to, że inny pośrednik.
Do kogo? Zapytałem. Zawahała się. Mężczyźnie o nazwisku Mason Vale. Poczułem, że coś we mnie się zatrzasnęło. Nazwisko, kierunek, szlak. Kiedy wyszedłem z banku, zimne styczniowe powietrze uderzyło mnie w twarz jak przysięga. Naciągnęłam mocniej płaszcz i szepnęłam do siebie. Chciał się pobawić z zaufaniem, Helena w porządku. Zobaczmy, ile kosztuje prawda. Trzy noce później dzwonek do drzwi zadzwonił tuż po wschodzie słońca. Byłam w kuchni z mamą, obie byłyśmy niewyspane i zbyt spokojne. Tata wciąż sortował na górze papiery, którym już nie ufał. Kiedy otworzyłam drzwi, na werandzie stał mężczyzna w dżinsowej bluzie z kapturem, z uśmiechem, który ludzie ćwiczą w lustrze. Dzień dobry, powiedział spokojnie, ty musisz być Rachel. Jestem Mason. Imię wylądowało jak kamień. Helena to Mason, zachichotał. Chyba możesz mnie tak nazywać. Za sobą usłyszałam powolne, ale ciężkie kroki taty. Stanął obok mnie, a jego głos był niski. Co ty tu robisz? Mason podniósł małą teczkę jak ofiarę pokoju. Wyjaśniam tylko nieporozumienie. Helena poprosiła mnie, żebym podrzucił jej dowód naszej inwestycji. Mama pojawiła się w drzwiach, blada i drżąca. Inwestycji? Mason znów błysnął uśmiechem. Praca nad startupem. Tworzymy aplikację łączącą lokalnych rzemieślników z klientami. Skalowalne myślenie przyszłościowe, wiesz jak to jest. Odsunąłem się na bok. Pokaż nam. Wszedł, jakby był właścicielem tego miejsca, rozkładając błyszczące wydruki na stole. Makiety, fałszywe wykresy, przypadkowe hasła, przewidywany wzrost w pierwszej fazie. Uruchomienie wersji beta. Żadna liczba się nie zgadzała. Tata przerzucał strony, a jego twarz zaciskała się z każdym obrotem. To nonsens, powiedział. Uśmiech Masona osłabł. Każda wielka rzecz zaczyna się od czegoś małego. Sześćdziesiąt tysięcy dolarów, odparłam. Spojrzał na mnie, wciąż udając spokój. Rozmawiałeś z Heleną? Nie, odpowiedziałem. Rozmawiałem z bankiem. Powietrze drgnęło. Mama chwyciła się oparcia krzesła. Oddech taty stał się cięższy. Mason oparł się o ladę, znów swobodnie. Ale jego oczy były bystre. Nie rozumiesz, powiedział. Ona tego chciała. Wierzyła we mnie. Kropka. A ty pozwoliłeś jej wierzyć, powiedziałem, bo dzięki temu płaciłeś czynsz. Zanim zdążył odpowiedzieć, dźwięk opon na żwirze wypełnił ciszę. Odwróciłem się do okna. Biały sedan Heleny wjechał na podjazd. Wyszła na zewnątrz w okularach przeciwsłonecznych, choć niebo było szare. Drzwi się otworzyły i stanęła w nich, w idealnym płaszczu. Drogie.
Uśmiech wyćwiczony. Kiedy zobaczyła Masona, jej wyraz twarzy się załamał. Co ty tu robisz? Głos Masona natychmiast złagodniał. Kochanie, mówiłem, że to naprawię, jej szczęka zacisnęła się. Nie miałaś tu przychodzić. Głos taty był cichy, ale zabójczy. Zabrałaś pieniądze siostry. Okłamałaś nas. Oczy Heleny przeleciały między nami. To nie tak, jak myślisz. W takim razie wyjaśnij to, powiedziałem. Bo sześćdziesiąt tysięcy zniknęło, kredyt hipoteczny został spłacony, a on jakimś cudem jeździ nowym samochodem. Spojrzała na Masona. Powiedziałeś, że podwoimy je w ciągu roku. Wzruszył niedbale ramionami. Plany się zmieniają. Tata uderzył pięścią w stół tak mocno, że zagrzechotały szklanki. Okradłeś własną rodzinę. Helena wzdrygnęła się, ale nadal trzymała się iluzji. To nie kradzież, jeśli to inwestycja. Po prostu potrzebowaliśmy czasu. Głos mamy załamał się. Pominęliśmy nasze płatności, ponieważ ci ufaliśmy. Później zapadła cisza, która zagłuszała dźwięki. Podeszłam krok bliżej Masona. Więc jaka jest twoja prawdziwa praca? Uśmiechnął się. Jestem przedsiębiorcą. Zabawne, powiedziałam. Twoja ostatnia firma zalega z alimentami. Jego twarz drgnęła. Helena odwróciła się do mnie zszokowana. O czym ty mówisz? Wyciągnąłem telefon i pokazałem jej wiadomości od kobiety z dzieckiem, która wczoraj zapukała do naszych drzwi. Szukała cię. Mason. Jego kropka Helena podniosła rękę do ustęp. Okłamałeś mnie. Kropka Westchnął jak człowiek zmęczony dramatem. Nie skłamałem. Po prostu nie powiedziałem ci wszystkiego. To samo powiedziałem. Kropka Przesunęłam się wokół stołu, stając z nim ramię w ramię. Opuszczasz ten dom. Teraz. Kropka Uśmiech Masona zniknął całkowicie. Nie możesz jej powstrzymać przed widywaniem się ze mną. Jest dorosła. Kropka Głos Heleny drżał. Nigdzie z tobą nie pójdę. Kropka Sięgnął po jej rękę i zadziałał instynkt. Stanąłem między nimi. Nie dotykaj jej. Kropka Dźwięk syren na zewnątrz stał się głośniejszy. Mason zamarł, oczy mu się zwęziły. Co zrobiłaś? Odwdzięczam się, powiedziałam. Zadzwoniłem na policję godzinę temu. Są bardzo zainteresowani tym, gdzie podziały się pieniądze. Cofnął się w stronę drzwi, gdy migające światła pomalowały ściany na czerwono i niebiesko. Do środka weszło dwóch funkcjonariuszy. Mason Vale? Zapytał jeden z nich. Mason próbował się roześmiać. To jakaś pomyłka. Ale głos mu się załamał.
Gdy go skuwali, Helena opadła na krzesło, całe jej ciało się trzęsło. Tata oparł się o ladę, blady i milczący. Mama płakała w swoje dłonie. Kiedy wyprowadzili Masona, odwrócił się do mnie, a jego głos był szeptem. Myślisz, że wygrałeś. Zawsze istnieje inna wersja mnie. Spojrzałam mu w oczy. Więc mam nadzieję, że ona też znajdzie kogoś takiego jak ja. Drzwi zamknęły się za nim. Dom odetchnął po raz pierwszy od miesięcy. Dwa tygodnie później zadzwoniła policja. Znaleźli dowody na wielokrotne oszustwa, pięć kobiet, tę samą historię, te same obietnice. Mason przyznał się do winy. Prokurator chciał zeznań Heleny, aby wzmocnić sprawę. Początkowo odmówiła. Nie mogę znów stawić mu czoła, wyszeptała. Już to zrobiłaś, powiedziałem jej. I przeżyłaś to. Kropka W sądzie Helena siedziała obok mnie. Mówiła cicho, ale wyraźnie, opisując, jak Mason przekonał ją do inwestycji, jak wykorzystał moje przelewy jako zalążek pieniędzy. Ręka jej się trzęsła. Ale głos miała spokojny. Kiedy Mason próbował na nią spojrzeć, nie odwróciła wzroku. Kiedy odczytano wyrok, trzy lata więzienia, osiemnaście miesięcy bez możliwości zwolnienia warunkowego, sala zamilkła. Żadnych bro, żadnego świętowania, tylko ulga. Ręka taty znalazła moją pod stołem. Mama szlochała cicho obok niego. Helena wypuściła oddech, który brzmiał jak poddanie się. Gdy komornik wyprowadził Masona, jego ostatnie spojrzenie nie spotkało się z niczym. Wyszliśmy z budynku sądu w zimne, jasne światło dnia. Po raz pierwszy nie szczypało. Czułem się czysty. Później tej nocy, gdy wróciłem do domu, stałem na podwórku trzymając małe pudełko, zdjęcia, stare rachunki, kilka notatek, które napisał Helenie. Stała obok mnie, lżejsza w ramionach niż kiedykolwiek ją widziałem. Jesteś pewna, że chcesz to zrobić? Zapytałem. Przytaknęła. Teraz to już nic nie znaczy. Zapaliłem zapałkę. Płomienie zajęły papier, zamieniając w dym wszystko, czego dotknął. Patrzyliśmy, jak unosi się w styczniowe niebo, aż został tylko popiół. Helena wyszeptała. Zabrał mi tak wiele. Spojrzałem na nią, a potem upewniłem się, że już nigdy się nie zbliży. Wiosną znalazła małą pracę w biurze w centrum miasta. Mama znów zajmowała się ogrodem. Tata naprawił balustradę na werandzie, którą ignorował przez lata. Cisza, która kiedyś bolała, teraz była niemal łagodna. Pewnego popołudnia Helena przyszła do mnie z małą kopertą. W środku znajdowało się nasze zdjęcie z dzieciństwa na jarmarku. Zepsute zęby, lepkie palce, śmiech. Jakbyśmy nie wiedzieli, co to znaczy zdrada. Na odwrocie napisała: dziękuję, że się nie poddałeś, nawet gdy na to zasłużyłam. Nic nie powiedziałem. Po prostu ją przytuliłem.
Choć raz dom nie potrzebował słów, by się utrzymać. Tygodnie po rozprawie wydawały się dziwne, jakby powietrze w domu zostało zmienione. Mama znów zaczęła rozsuwać zasłony, światło słoneczne rozlewało się po kafelkach w kuchni. Tata chodził rano na długie spacery, nie mając już tak napiętych ramion. A Helena nie starała się już występować. Żadnych idealnych włosów, drogich perfum, żadnych wymówek, tylko jej cichsze, skromniejsze ja, które znalazło swoje miejsce. Znalazła pracę jako asystentka biurowa w centrum miasta. Nie było to efektowne zajęcie, ale mówiła, że było uczciwe. Każdego wieczoru wracała do domu z zapakowanym lunchboxem i nowymi liniami na dłoniach, które wynikały z wysiłku, a nie poczucia winy. Czasami przyłapywałam ją, jak siedziała z mamą w ogrodzie i sadziła zioła. Ten sam rozmaryn, którego mama używała do przyprawiania kurczaka, od którego wszystko się zaczęło. Pewnej nocy tata usiadł obok mnie przy stole, podczas gdy ja przeglądałam rachunki. Myślę, że to my ją taką uczyniliśmy, powiedział cicho. Nazywaliśmy ją wyjątkową, dopóki nie pomyślała, że nie może zawieść. Spojrzałam na niego. Wszyscy odegraliśmy swoją rolę, ale teraz to naprawiamy. Przytaknął, wydychając powietrze. Jestem z ciebie dumny, Rachel. To było mocniejsze, niż się spodziewałam. Może dlatego, że po raz pierwszy powiedział to bez porównywania mnie do kogokolwiek innego. Później dołączyła do nas Helena, niosąc trzy kubki herbaty. Poradzimy sobie, powiedziała, pół do siebie, pół do nas. Po raz pierwszy od lat jej uwierzyłam. W domu w końcu zapanowała cisza, ale nie taka, która ukrywa ból. To była inna cisza, taka zbudowana na prawdzie. Miesiąc później spakowałem walizkę do Seattle. Nowa praca, nowy początek. Poranne światło wpadało przez kuchenne okna, gdy mama składała pranie, a tata czytał gazetę jak za dawnych czasów. Helena odprowadziła mnie do samochodu z podciągniętymi rękawami bluzy i słabym uśmiechem na twarzy. Naprawdę wyjeżdżasz, powiedziała. Nadszedł czas, abym odpowiedział. Wsunęła mi do ręki kopertę ze zdjęciem, na którym jako dzieci trzymałyśmy watę cukrową, z policzkami lepkimi od cukru. Na odwrocie napisała: czasami trzeba stracić wszystko, by zobaczyć, co warto zachować. Gdy odjeżdżałem, spojrzałem raz w lusterko wsteczne. Dom wydawał się mniejszy, ale jakoś lżejszy. Rodzina nie złamie cię, jeśli na to nie pozwolisz. Jeśli ta historia była dla ciebie bliska, podziel się swoją w komentarzach i zasubskrybuj więcej.